Za szybko biegam. <laughs> Ja mam tętno sto sześćdziesiąt. Ale jest mega fajnie, jest tak przyjemnie. Nie ma ludzi.
Pokażę wam, co sobie kupiłam w Biedronce. Tak o, kupiłam płatki owsiane, ten napój proteinowy, bo chcę <laughs> zrobić mi tą śmietanę z tym, nie wiem, wiem, że głupie, ale wzięłam, w końcu dorwałam te skyry wielkie, one mają, to jest po kilogram, dwa serki wiejskie, jajka, czekolada była na promocji w końcu, sześć puddingów mam, bo też była na promocji to, jabłka Ligol, bananki, dareczek, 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 papryka, mozzarella, kukurydza kupiłam na targu, w ogóle tak, to kupiłam na targu, to też na targu, to też na targu.
Ziemniaczki wczesne też kupiłam na targu, paprykę też kupiłam na targu. To już w Biedronce pomidorki, ananas w puszce, te śmieszne, spłaszczone brzoskwinki, kajzerki i mega paka mięsa. Więc tak.
No siema. I sobie tak pomyślałam, żebym troszeczkę więcej powiedziała o tym, jakie ja mam podejście do treningów i w ogóle do, nie wiem, aktywności fizycznej, bo bardzo się dużo zmieniło w moim życiu w ostatnich latach i, i może teraz więcej się troszeczkę o tym mówi i m-, zmienia się troszeczkę podejście, jak widzę w tym, chyba że ja jestem w swojej bańce, bo to też jest bardzo możliwe, bo czasem jak wychodzę poza moją bańkę i dowiaduję się, że ludzie dalej, nie wiem, boją się jeść po osiemnastej albo wiecie, takie jakieś głupoty totalne, to wtedy się jakby dowiaduję, że jestem w swojej bańce, że dla mnie są dużo rzeczy jest takich oczywistych i nie mam pojęcia, że, że dalej jest, są powielane takie jakieś mity albo po prostu kwestie, które dla mnie są śmieszne i niedorzeczne, ale dla, in-, dla innej osoby mogą być po prostu, nie wiem, prawdziwe, czy wierzy w nie, nie kwestionując tak naprawdę tych rzeczy, tych faktów, które na przykład przeczytałam w internecie. I tak, i po prostu i jak ja zaczęłam troszeczkę więcej mówić i pokazywać o moim podejściu, o tym, jak ja traktuję teraz aktywność i zmieniło się moje to podejście, że no kiedyś się łączyło tylko jakby z wyglądem i spalaniem kalorii, a w tym momencie trenuję, bo mam z tego po prostu, sprawia mi to przyjemność i czuję się silna, zdrowa, sprawna i w ogóle, wiecie, takie banały. Jak o tym mówię, to wtedy jakoś tak wychodzę z tej swojej, nie wiem, klątwy wiedzy, czy właśnie tej bańki i dużo osób jakby jest zaciekawione tym i oni jeszcze nie są w tej bańce, jeszcze dalej są w bańce tego, wiecie, tego liczenia ciągle kalorii, tego wszystkiego, kontroli cały czas ciała swojego, porównywania się ciągłego do innych ludzi pod kątem wyglądu na przykład. I wtedy sobie tak zdaję sprawę, że, że może się za mało o tym mówi. Po prostu chcę poszerzyć swoją bańkę, chcę was połączyć w jednej bańce. Może za dużo mówię o tej bańce, ale wiecie, o co mi chodzi. Chciałabym po prostu, żeby więcej osób podchodziło do tego wszystkiego w sposób bardziej taki Neutralny. Kiedyś właśnie przeczytałam troszeczkę więcej, bo tak przez przypadek napotkałam się na, na określenie ciałoneutralności i zaczęłam o tym czytać i sobie pomyślałam, że to jest przecież to, co ja teraz mam, że ja tak podchodzę właśnie do aktywności, do mojego ciała i to jest tak świetne podejście, bo to nie zmusza nikogo, nie zmusza nas do kochania siebie, tylko do szacunku i to jest dla mnie takie najbardziej sensowne podejście, takie naj takie, które można tak naprawdę utrzymać długoterminowo, przez nawet całe życie. Jakby traktujemy wtedy nasze ciało jako narzędzie i coś, co nas jakby niesie przez życie i coś, co nam ma po prostu działać dla nas, tak? A nie jako coś, co ma wyglądać w określony sposób, czy po prostu spełniać jakieś wymogi dotyczące wyglądu albo czegokolwiek, tylko ma działać, tak? Teraz jak zmieniło się moje to podejście, a to się zmieniło głównie przez to chyba, że zaczęłam biegać w zeszłym roku, tak mi się wydaje, że to był chyba początek tego wszystkiego. No, możliwe, że to jest być, może to jest banalne, ale, ale tak wyszło, że małymi takimi kroczkami szło w stronę to po prostu tego, jak to teraz wygląda u mnie. Zaczęłam biegać w zeszłym roku i wyszło tak na początku, że chyba nawet mi to wychodzi. Poszłam biegać i się okazało, że potrafiłam przebiec chyba siedem kilometrów bez zatrzymywania się, bez jakiegoś mega, mega dużego dyskomfortu. Kondycję miałam okej i sobie pomyślałam, kurczę, ale jestem dobra, nie? Potem się okazało, że już nie jestem taka dobra, bo zaczęłam jakby, nie wiem, porównywać się do innych biegaczy i zaczęło się trochę zmieniać w mojej głowie pod kątem treningu, myślenia o moim treningu, bo ja wtedy trenowałam wyłącznie pod sylwetkę i to był właśnie trening sylwetkowy, trening kulturystyczny, takie wiecie, optymalne tylko ćwiczenia, bardzo stabilne, bardzo skupiające się na właśnie rozroście masy mięśniowej. Zaczęłam potem myśleć troszeczkę bardziej w kierunku przez to bieganie, że ten trening mi nie spełnia takich funkcji, które ja bym chciała osiągnąć, jeszcze jakby polepszyć moje bieganie, że ten, ten trening się nie nadaje do tego. I, i kiedy zaczęłam próbować ćwiczeń, które odbiegały od tych stabilnych pozycji, okazało się, że, <laughs> że moje ciało nie wie, co się dzieje. Pamiętam, że właśnie znalazłam mojego trenera aktualnego i zaczęłam się przygotowywać motorycznie pod bieganie. Kiedy dostałam pierwszy raz właśnie planie ćwiczenia na y, ćwiczenia pod moc z piłkami, to czułam się jak po prostu jak debil. Ja nie mogłam, moje ciało w ogóle nie wiedziało, o co chodzi. Rzucałam tymi piłkami, ale to było takie jakby po prostu takie nieudolne. Wstyd mi było po prostu, ale to, no to musiałam się tego nauczyć. Wiedziałam, że to jest proces i musiałam to zaakceptować, że jestem po prostu słaba. A żeby być w czymś później w miarę dobrym, to trzeba być na początku bardzo słabym, więc rozumiałam, że to jest proces, ale no było to takie bardzo humbling experience, więc z tamtego momentu jesteśmy teraz w tym momencie i jest po prostu tak świetnie. Wróciłam do tego biegania w końcu i jestem w stanie teraz biegać. No nie biegam jakoś szybko, Biegam teraz chyba z tempem siedem ileś, do ośmiu nawet w porywach, naprawdę jest okropnie. Ciężko się wraca, ciężko się wraca po takiej długiej przerwie do biegania. Nie ma co się jakoś tam źle się z tym czuć, tylko po prostu uznać to za po prostu etap, który kiedyś przeminie i będę w stanie dużo biegać, więcej biegać, robić fajne rzeczy i spełniać te moje cele, które mam biegowe w planach. I mam teraz rower, kupiłam sobie gacie rowerowe, kupiłam sobie kask. Tak się jaram tym, po prostu <laughs> jest, ja tak marzyłam w ogóle o rowerze i z siłownią. Z siłownią jest teraz obecnie tak, że mój trening opiera się w tym momencie głównie na trójboju, bo stwierdziłam, bo chodziło za mną to już bardzo długo, nawet nie wiem, czy z rok, czy z dwa, że chciałam strasznie spróbować takich swoich możliwości pod kątem siły i chciałam sprawdzić, jak, jaki mam potencjał <laughs> wyciskania na klaty. Ja nie umiałam. Dla mnie to było bardzo nie do ogarnięcia. Ogarnęłam, udało mi się to. Czasem po prostu, no wiecie, praktyka, cały czas praktyka. I, i naprawdę super się to robi, tylko że jest strasznie frustrujące, bo jestem najsłabsza w tym. Mam dobry przysiad, bo teraz się okazuje, że nawet jestem już bliż, bliżej setki niż dalej, bo myślałam, że setka będzie dla mnie nieosiągalna w przysiadzie, a się okazuje, że dziewięćdziesiąt kilo dla mnie już jest okej, <laughs> więc naprawdę jest blisko. Martwy ciąg, sto pięćdziesiąt kilo też będzie osiągalne bardzo blisko, bo zaraz tak naprawdę, bo teraz robiłam sto trzydzieści pięć kilo jest dla mnie lekkie, więc jest naprawdę duży progres. Jest ogromny progres w ogóle z tymi rzeczami, więc to jest dla mnie teraz taki priorytet, ale ława jest bardzo ciężko, z ławą jest strasznie, bo chciałabym sześćdziesiąt, ale w tym momencie i przez ostatnie miesiące wydaje mi się to po prostu tak nieosiągalne, że, że nie wiem, no jest mi po prostu przykro. Myślałam, że, że będę silniejsza z tą ławą, nie wiem. A kolejną rzeczą, co się jeszcze uczę, bo nie chciałam, żeby to był tylko trójbój i, i, i tyle, tylko właśnie chciałam jeszcze jakieś elementy kali-, kalisteniczne. I mam dużo rzeczy takich, wiecie, robię pompki, podciągam się, ale uczę się też do muscle upa. I dla mnie to jest, to też w ogóle blokadę mam okropną w głowie, ale miałam też taką blokadę, jak się próbowałam podciągać, znaczy jak się uczyłam podciągać, bo w mojej głowie to, ile ja ważę, to było dla, byłoby nieosiągalne, żeby się podciągnąć z taką masą ciała, bo no ale nic nie schudłam, a się podciągam, <laughs> więc wszystko jest w głowie, wszystko jest w głowie. To jest super, ale, ale muscle up to mi się wydaje, że, że to będzie znacznie cięższe, żeby to przebić sobie barierę w głowie i w sile, wiadomo też oczywiście, i w koordynacji, bo to jest bardzo ciężkie, to jest strasznie ciężkie. Teraz, wiecie, fajnie mieć jakiś cel w tym wszystkim, właśnie w siłowni czy, czy w ogóle jakiejkolwiek aktywności. Wyznaczać sobie te cele, bo, bo bez tych celi jest tak... Mm. Tylko właśnie nie cel pod kątem, że chcę schudnąć czy cokolwiek, Bo zauważyłam, że raczej u mnie może być y, inaczej w innym, innym przypadku. U mnie to był bardzo smutny proces zawsze. Kiedy trenowałam tylko pod kątem tego, że nie wiem, żebym, żebym schudła, żebym zredukowała, żebym utrzymała te mięśnie, które miałam. I u mnie zawsze był problem właśnie z jedzeniem, bo ja miałam, <laughs> przechodziłam przez wiele tych zaburzeń odżywiania i dla mnie to było... Ja nigdy nie miałam takiej faktycznej redukcji i faktycznej masy, tylko u mnie to był okres, nie wiem, głodzenia się albo potem okres objadania się. I moje ciało faktycznie szło z tym razem, z tym rytmem jakoś, w sensie te mięśnie się faktycznie budowały, no bo, bo dalej trenowałam. Dla mnie siłownia była takim, czymś takim najbardziej stałym w moim życiu. Wszystko mogło się sypać, ale ja i tak szłam na tą siłownię. Ja nie wiem, jak to, nie wiem, nie potrafię tego wyjaśnić, dlaczego, sama nie wiem. Nie zawsze mi się chciało, bo przez większość czasu mi się nie chciało tam chodzić. Najchętniej to, wie, wiecie, bym siedziała w domu, grała w gry, nie odzywała się do nikogo przez miesiąc, ale jakoś tak siłownia i ten nawyk mi się tak wpoił, że dla mnie było po prostu bardzo niekomfortowe nie iść tam. Takie już naturalne dla mojego ciała, że ja się w ogóle nie zastanawiam, czy mi się chce, czy mi się nie chce tam iść. I też w ogóle teraz patrząc na jedzenie, kiedyś to było, wiecie, liczenie tylko kalorii, redukcja tych porcji, żeby, żeby zredukować <laughs> żeby masę ciała. Głównie było podejście takie, że ile co ma kalorii i czy, czy ja mogę to w ogóle zjeść, czy ja nie przytyję na tym, czy że ja muszę następnego dnia obciąć kalorie, bo na pewno to było za, za dużo miało kalorii, bo zjadłam na przykład pizzę czy cokolwiek, nie? I to było wykańczające, to było takie smutne życie. Ja się teraz tyle ruszam, że i jak skupiam się tylko w momencie, kiedy na moim ciele i na odżywianiu w sposób, że stawiam jedzenie na takim, jakby w takich kategoriach, co mnie najbardziej odżywi i co mój organizm i moje ciało teraz najbardziej potrzebuje, to to jest dla mnie najlepsze ever po prostu rozwiązanie. I tu nie, nie tylko, wiadomo, jedzenie intuicyjne, można to powiedzieć tak, yy, bo też, ale zdarza mi się czasem coś policzyć, bo to nie jest tak, że ja nie liczę w ogóle tych kalorii, tylko to jest raz, raczej tak, nie wiem, kilka razy w miesiącu max. I to są nawet pojedyncze chyba posiłki, czasem tak z ciekawości, chyba ostatnio sobie tą tajską zupę policzyłam, bo tak jadłam ją często, sobie myślałam, Boże, czy ona ma tysiąc kalorii czy pięćset? <laughs> Nie wiedziałam, nie? Nie pamiętam już teraz, ile miała. No wiecie, tak z ciekawości bardziej i takiej, czy, czy nie przesadzam, albo w jedną, albo w drugą stronę. Ale nie na zasadzie, że się fiksuję już. I to jest super. To jest naprawdę super uczucie. Podchodzę z taką ciekawością bardziej do tego i, i z bardziej taką wyrozumiałością, że, że nawet jak się przejem, bo się zdarza, że się przejem, bo nie wiem, mam, jest okazja, żeby zjeść coś i ja lubię jeść, bo mam duży apetyt, zawsze miałam od dziecka duży apetyt i ja lubię po prostu jeść. To zdarza się taki dzień, że, że się przejem i jestem <laughs> okropnie się czuję tak fizycznie. No ale wtedy sobie zdaję sprawę, no dobra, no ale zrobiłaś to, no ale trudno, no to następnego dnia, no, no nic nie zmienisz. Jakby nie, nie obetnę sobie żadnych kalorii, nie, nie zrobię tak, że zmniejszę sobie porcję.
Tylko po prostu zjem normalny posiłek. Może się akurat będzie taki dzień, że następnego dnia się bardzo dużo poruszam. I fajnie jest mieć takie podejście w końcu pierwszy raz w życiu, że, że ten wygląd, to co mi cały czas, całe życie gdzieś tam czytałam, widziałam w internecie, mówiono mi prosto w twarz i w ogóle. I zrozumieć to, że to nie jest esencja i to nie jest najważniejsze i że jest mnóstwo innych ważniejszych rzeczy w życiu, mnóstwo rzeczy do zrobienia, które nie idą razem z wyglądem, tylko bardziej z doświadczaniem rzeczy, doświadczaniem życia, próbowaniem nowych rzeczy, odkrywaniem siebie, poznawaniem siebie, naszego, naszej osobowości. Nie wiem, ja, ja bym chciała, żeby jak najwięcej osób podchodziło do tego bardziej normalnie, zwyczajnie. I to nie jest tak, że, że ja, wiecie, ja też mam taki czasem dni, że nie mogę na siebie patrzeć, że po prostu nie lubię tego ciała, bo, bo mi się nie podoba wizualnie. Wydaje mi się, że ja wtedy patrzę oczami tych innych osób i tych rzeczy, które, które były mi wpajane przez lata, a nie swoimi oczami faktycznymi, które, które są we mnie i które jak postrzegają świat. Ja widzę ogrom piękna w ludziach różnych, yy, różnorodnych i fascynują mnie po prostu osoby, które są ciekawe w wyglądzie i uwielbiam patrzeć na tych ludzi i obserwować. Wiecie, i tak dużo osób jest różnorodnych i tak dużo osób ma różną wagę, są więksi, są mniejsi. I, i jak ja patrzę na drugiego człowieka, to ja nie widzę w nim, że o, przydałoby mu się schudnąć te pięć kilo, tak jak widzę to w sobie. I to jest po prostu takie absurdalne, bo dlaczego ja to widzę w sobie, a dlaczego nie widzę to w drugim człowieku? Bo jak ja patrzę na przykład nawet otyłą osobę, to ja tylko sobie patrzę, no wygląda tak, jak wygląda i po prostu jest. I, i to jest, nie ma, jakby nie ma, nie przechodzi mi przez myśl, że nie, jakby wyglądała ta osoba, jakby schudła te dziesięć kilo. No po prostu ja mam to tak totalnie w dupie, bo po prostu mnie interesuje, co ta osoba ma do przekazania, co ma, nie wiem, co sobą reprezentuje i o czym myśli, jak postrzega świat. Mnie to interesuje w drugim człowieku, a nie to, jak wygląda. I dlaczego ja mam patrzeć na siebie przez pryzmat nie tych rzeczy, które mnie tak naprawdę interesują w innych ludziach. I ja staram sobie ca- staram się cały czas sobie przypominać, że mnie fas- powinnam się fascynować sama sobą, że po- powinnam się cały czas interesować tym, co, o czym ja myślę, o czym, co mnie jara, y, jakie ja mam potrzeby, jakie ja mam cele, ambicje. I na tym się skupiać, że to jest najważniejsze, a nie to, co jest z zewnątrz, bo to jest, po prostu jest. Ja tak wyglądam i to jest okej. I niech tak zostanie, jakby co, co jest w tym złego. I tak samo chcę podchodzić do, nauczyć się yy, podchodzić i czy tam, wiecie, i innych pomagać, żeby podchodzili do tego ciała w sposób po prostu neutralny i taki normalny, taki jak patrzymy na innych. Tak mi się wydaje.
Mam dopiero dwadzieścia pięć lat, więc mam strasznie dużo rzeczy do, do odkrywania, do siebie odkrywania, do poznawania siebie i wiecie, no po prostu setki godzin, setki, nie wiem czego, dni. Jak ja sobie myślę, że to całe życie mam dla siebie i mogę zrobić z nim co tylko zechcę i tak naprawdę nic mnie nie limituje, oprócz czasem pieniędzy, ale pieniądze się zawsze znajdą i przyjdą. E, tylko limituje mnie czasem moja głowa w niektórych rzeczach, to mnie to jara. Bo to jest po prostu, mamy mnóstwo rzeczy do zrobienia i, i super, że jest tyle możliwości teraz i cieszę się, że nie wiem, że są gry, <laughs> że są filmy, że, że mogę robić filmy i że mogę do was mówić i że mogę, i że ktoś mnie słucha, to jest fajne. Mega, mega się jaram, mega się jaram, naprawdę wszystkim się jaram i, i, i chcę, żeby to trwało jak najdłużej.
Byłam w Biedronce po drodze. Króweczki. Papryka była po sześć złotych, więc mam aż chyba cztery, cztery papryki. Jaja.
Winogronka. Mam na awokado do promocji, bo strasznie dawno nie robiłam takiego salmon bowla. Kiedyś sobie robiłam często. Właśnie z awokado to jeszcze łosoś. Czekam na jak będzie promocja łososia, to sobie kupię. I zrobimy taki pyszny. No, tylko to jeszcze dojrzeje, więc może jeszcze złapię się na jakąś promocję łososia, mam nadzieję. Moje kochane oshi. Pomidor y, malinowy i nowy dzik. Pachniało dziwnie. Uff, takie wiecie, no, no mojito. <laughs> Uff, takie mega słodkie mojito, ale dobre. No, to jest, to jest, to jest dla mnie, to jest dobre. Mhm. Uff, intensywne. Takie czuć tą, tą miętę czuć, takie limonkowe, kwaśne, ale słodkie. Naprawdę dobre. Mega. Fresh.
Jest super pogoda, jest sucho i
Mam kamizelkę, bo mam tutaj e, żelki. <laughs> Kurtkę przeciwdeszczową, jakby nagle coś się odjebało. I telefon, klucze, wiecie, kurwa, wszystko, nie? Takie normalne rzeczy. Kask mam pod kolor. Jezu, kocham go. O Jezu. Te włosy. Tak mi tutaj odstają. O Boże. W ogóle się przestraszyłam, że będzie zamknięty tutaj <laughs> odcinek, bo jest Ironman dzisiaj w Krakowie. Więc no, ale to akurat nie z tej strony.
Wróciłam i było tak fajnie, tak się dobrze bawiłam, naprawdę zrobiłam trzydzieści kilometrów i była taka ładna pogoda i dopiero jak teraz wróciłam, to teraz zaczęło padać, w sensie teraz już się przejaśnia, ale padało, więc mega, mega się jaram. Yy, tylko problem mam taki, że pod koniec, jak już tam miałam dwudziesty, dosłownie dwudziesty siódmy kilometr czy coś takiego, to mnie strasznie zaczęło boleć lędźwia. Ale teraz znacznie później mnie zaczęły boleć niż poprzednie razy, jak miałam jakieś tam wycieczki krótkie na tym rowerze. Nie wiem, czy to kwestia ustawienia roweru, czy moja, mojego ciała, ale muszę to ogarnąć, bo to jest nie do wytrzymania, po prostu nie da się jechać, strasznie boli. Było super, mega dobrze się bawiłam i cieszę się. I nie mogę się doczekać, jak znowu już zrobię sobie wycieczkę. No, tylko taką, może, może pojadę do tego, do Ojcowskiego Parku, bo on jest, wtedy będzie czterdzieści kilometrów, więc tak będę sobie dodawać. No.